Dzień dobry, kochani. Tutaj mam kawkę. Ja mam do Was pytanie konkretne. Znacie takie powiedzenie, że głupi ma zawsze szczęście? Tak, znamy. Dobra, nie wiem, co robię. Słuchajcie, jeszcze wylałam to mleko, no nie wierzę. Nie, dogadaliśmy się, że wszyscy znamy raczej powiedzenie głupi ma zawsze szczęście. W tym wypadku ja jestem głupia i mam szczęście, także dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Zdałam korporację, to już wiem. Byłam dzisiaj na tym egzaminie i zdałam. Jakby szczerze powiedziawszy, po prostu najważniejsze, że zdałam i jestem w szoku, że zdałam. Nawet nie wiem, jakim cudem ja zdałam to, bo jutro mam egzamin z korporacji globalnych. Jedyne, co zrobiłam, to przepisałam z notatek jakiś... Jest to. Będę to pewnie wspominała źle, bo możliwe, że zjebie. Jakby gadałam trochę ze znajomymi, oczywiście my lovely friends, dużo jakby mi powiedzieli przez te parę, w sumie przez godzinę, którą się widzieliśmy. Miałam egzamin na 9:00, w sensie wszyscy mieli egzamin na 9:00. Przyszliśmy, ja w ogóle przyjechałyśmy też jakoś mega, jakby o wiele szybciej, bo żeby wiadomo się nie spóźnić na egzamin i w ogóle. Byłam jakoś właśnie chyba 8:30, czy coś w tym stylu. No i się okazało, że wpuszczane są osoby od A do K, więc wiecie, nazwiskami od A do K. No i co? No i Marta Pachycz, Marta Paczkowska, no jest na P, więc jest dopiero później w alfabecie, więc no się nie wrzuciłam tam za pierwszym razem, tylko musieliśmy czekać kolejne pół godziny. Także na dobrą sprawę dzisiaj jest bardziej dzień szczekania niż szczekania. Z czekania samego niż z pisania egzaminu, bo egzamin dosyć szybko napisaliśmy. Nasz wykładowca powiedział, że możemy poczekać jakby te półtorej godziny i za półtorej godziny już będą sprawdzone i będziemy już mieli wyniki. Jeśli już ktoś czuje, że na przykład nie do końca wie, że zdał, w sensie, że nie do końca raczej zdał i czuje, że raczej no, to nie jest zdane, to żeby zostać. No ale my mieliśmy takie, dobra, no w sumie to nie stracimy, a tak to może zyskamy, bo wtedy możemy, wiecie, tylko pogadać szybko, jakbyśmy nie zdali i może od razu tam jest podciągnięta jakaś ocena i tyle. No i co, ale na szczęście wszyscy zdaliśmy. Za pierwszym razem nie było nic, nic się nie działo, także jestem mega szczęśliwa. Jestem dumna z nas wszystkich. Powiem Wam, cieszę się, że się nie uczyłam, cieszę się, że nie poświęciłam na to za dużo swojej energii, więc tak, jestem zadowolona. Kupiłam wczoraj w Lidlu takie coś crispy. Także zaraz przetestuję, idę do siebie do pokoju. Jakoś tutaj jest ciemno, <laughs> bo dzisiaj, w ogóle dzisiaj taka smutna pogoda troszeczkę, bo pada deszczyk, ale ja zawsze mówię, że będzie rosła dobrze trawa. Także trzeba zawsze, wiecie, patrzeć na jakiś plus sytuacji. Może to stestujemy. Zobaczyłam to przy kasie.
Uuu! Fajne. Taki zwykły wafel w sumie. Z tym białym, jakby wiecie, dobrym wypełnieniem. Dobre. Ale nie wiem, czy to był mój ulubiony baton. Posłucham sobie do końca zgrzytu. Cała prawda o Rewo i Gimperze. I co? Wydaje mi się, że to jest jakiś vlog z całej tej sesji, ale nie wiem. No nie dodawałam niestety odcinków ostatnio. <laughs> Jakby wiecie, teraz jakby nagrywam, jest 31 stycznia, więc nie wiem, kiedy to będziecie widzieć. Bo naprawdę ten styczeń był dla mnie zbyt crazy, <laughs> tak na dobrą sprawę, w sensie do końca sama nie wiem, co się ze mną dzieje. To nie jest mój gorszy okres, bo mój gorszy okres już się naprawdę skończył, już jest zarąbiście ogólnie. Ale właśnie to jest ten moment, kiedy chcę ogarniać to swoje życie i po prostu musiałam najpierw ogarnąć jakieś inne elementy tego życia. W poniedziałek mam egzamin z mikroekonomii. Nie wiem, co o tym sądzę. Nie jestem zachwycona, ale myślę, że też dam radę. Na tą chwilę ten semestr dobrze się ogólnie zapowiada, że będzie dobrze zdany. Także raczej jestem pozytywnej myśli. Hi guys. Jest 14, niedziela. Nadal się nic nie uczyłam do mikroekonomii, którą mam jutro. Więc I think that's good time to start. Myślę, że tak. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zacząć. Nie mam do tego pojęcia jak. Nie mam do tego pojęcia, jak mam zacząć się uczyć, to be honest, bo nie wiem. Nie wiem, ale zobaczę, co moi ukochani przyjaciele wysłali na grupę i po prostu stamtąd będę czerpała jakąkolwiek wiedzę. <laughs> Miejmy nadzieję. Już, ale tego jest trochę. Raz, dwa, trzy, sześć, siedem. 7 prezentacji. Wow, ej, to nawet jest mega króciutkie, bo to są 13 slajdów, 3, 11, 6, 3. Więc będę się tego uczyła dzisiaj, jutro. Jutro muszę wstać wtedy na pewno wcześniej. Mam jutro w sumie ten egzamin na 13, więc w sumie zaczęły mi się teraz takie 24 godziny do egzaminu, więc miejmy nadzieję, że w te 24 godziny to ogarnę. So yeah, mam dosyć dobry dzień, w sensie, że sobie tak wszystko ogarnęłam wokół siebie, więc that's fun. I taki ogólnie taki czas na ogarnianie życia się zacznie właśnie, bo jest sesja i będę chciała być taka, wiecie, już faktycznie będzie trzeba się uczyć, bo parę egzaminów, na które jakby muszę. W sensie, no już myślę, że naprawdę moje całe szczęście już wyczerpałam, I guess, i po prostu to, że ja po prostu dobrze, jakby nie wiem, to, że na razie zdałam wszystko, jest mega crazy. Aha, i jeszcze będę musiała w ogóle zrobić poprawki w moim projekcie z Aris na statystykę, bo nasz ziomek od ćwiczeń wysłał nam, co musimy poprawić, więc dzisiaj musimy się jakoś zdzwonić z Maliką i to poprawić. Zesram się chyba z tym, ale damy radę.
Hejka kochani! Oficjalnie zaczęłam sesję na studiach. Wczoraj miałam swój taki pierwszy egzamin faktycznie w sesji, czyli mikroekonomię 2. Ogólnie dosyć spoko mi raczej poszło, raczej to jest zdane, tylko no teraz tylko czekać na tą ocenkę i żeby być tak na 100% pewnym, ale myślę, że spoko. Wczoraj jeszcze też się musiałam w ogóle zwolnić, tam iść do mojej właśnie pani wykładowczyni, <laughs> pani właśnie z mikroekonomii, żeby mi jakiekolwiek usprawiedliwienie napisała z WF-u, bo jeszcze wczoraj powinna mieć WF, ale ja do niego nie poszłam, bo u mnie już jest sesja, więc tak, więc jeszcze tam musiałam to ogarnąć, ale to było mega śmieszne i mega fajne, mega miła w ogóle. Pani z mikroekonomii po prostu na zawsze pozostanie w moim sercu. Także to załatwiłam, już sobie usprawiedliwiłam i mam już zaliczony WF. Jeśli chodzi o zaliczenie reszty rzeczy, no to tak, mam już większość ćwiczeń zaliczonych, oprócz statystyki, bo tam właśnie mamy ten projekt z Maliką, robimy razem projekt z Arisa. No to tam musiałyśmy jeszcze zrobić jakieś poprawki. That was crazy. Trochę się w tym wkurzyłam, not gonna lie, ale dobra. W każdym razie tak, już to poprawiłyśmy i wysłałyśmy, więc mam nadzieję, że już teraz będzie git i ocenka będzie wpisana. Także to ze statystyki. I co? I teraz w sumie zostały tylko mi 3 egzaminy, czyli MSG, czyli Międzynarodowe Stosunki Gospodarcze, nauka o przedsiębiorstwie i właśnie metody i narzędzia opisu systemów gospodarczych. Czyli MSG, NOP i MINOSK. Piękne skróty. Dwa z nich są pisemne i nauka o przedsiębiorstwie jest ustna. Ona jest jako ostatni mój egzamin, także kinda stressful, kinda stressful. Ale to szczerze powiedziawszy, jakby myślę, że to do ogarnięcia jest. Także na luzie. Ja myślę, że ten vlog będzie dosyć później, <laughs> więc myślę, że mogę Wam zaspoilerować mały mój pomysł, który mi się narodził w głowie, bo jutro Malika ma urodziny i chcę jej zrobić małą niespodziankę i do niej przyjechać. Także mam nadzieję, że będzie cały dzień siedziała w domu. <laughs> W sensie sama mówiła, że nie chce nic robić na urodziny i w sensie, że nie będzie miała czasu w ogóle, no bo wiadomo, nauka i te sprawy. Ale stwierdziłam, że godzinka czy dwie spędzenia czasu ze mną po prostu nie zbawi nikogo. A może pomoże. Więc stwierdziłam, że po prostu będzie spoko, jeśli do niej pojadę, może jakieś kupię kwiatki, jakieś słodycz, coś i ją zaskoczę. Także mam nadzieję, że będzie cute. <laughs> Także na jutro właśnie taki plan, więc jutro chcę właśnie wcześniej wstać, pójść do sklepu i od razu pojechać do niej. Także taki plan mam. I jutro też Iwuś ma urodziny, więc też będę musiała wszystkim napisać życzonka. Właśnie mega śmiesznie się złożyło, że my na początku studiów naszych się poznaliśmy i dosłownie nagle dwie osoby tego samego dnia się urodziły, więc to jest mega śmieszne. Ale tak, to pewnie będzie o wiele później, więc już życzę tutaj na vlogu wszystkiego najlepszego dla Was, kochani. Na pewno to będzie później, jakby girl, to jest jutro. Poszłam pograć w Hogwarts Legacy. Chyba idę grać w Hogwarts Legacy. Idę grać. Myślę, że idę grać. Już się wygadałam. Dziękuję, że mnie słuchacie i że wytrzymujecie to gadanie moje.
Dzień doberek, witam kolejnego dnia. 5 luty, środa. Malika ma dzisiaj urodziny i Iwuś ma dzisiaj urodziny, więc wszystkiego najlepszego. Jadę. Jest 10:19, więc zaraz wychodzę. Podjadę sobie do Lidla, kupię jakieś fajne kwiaty. Myślę, że jakiś kawałek ciasta, jakiś prezencior, I don't know, jakąś czekoladę czy coś jeszcze wcisnę. I pojadę do Maliczki. Zastanawiałam się, jak to zrobić, żeby to była jakaś fajna niespodzianka i żebym się jej tak nie wbiła na chatę śmiesznie. W sensie właśnie nie wiem. To do końca nie wiem, ale myślę, że po prostu do niej zadzwonię pod pretekstem o, składam jej życzenia urodzinowe i po prostu powiem jej, żeby otworzyła może drzwi. Tylko chciałam też to nagrać, a ja mam tylko telefon. No jestem ogarnięta, uwaga. Rare Event, Marta Paczkowska w końcu się pomalowała. Rozświetlacz, rzęsy, nawet usta sobie zrobiłam tą kredką i brwi wyczesałam i jest git. I outfitik mi się mega podoba, jest taki czarno-biały. Ogólnie fajnie to wygląda bez tego. Mi się bardziej podoba, ale jednak jest trochę chłodno. I w ogóle przypomniałam sobie, że mam taką fajną bluzkę. Totalnie o niej zapomniałam, totalnie. Jakby ja nie wiem, czy ja ją kiedykolwiek miałam ubraną. Może raz, może dwa. Bo ona jest taka, wiecie, takie... Tak samo jak te spodnie, że takie w takie paski jakby, w takie pręgi, I don't know. Tylko że właśnie czarna. I zapomniałam totalnie, że ją mam. Także super. Bardzo się cieszę. Po prostu się dzisiaj bardzo ucieszyłam, że mam taką koszulkę. Także git. Wychodzę. Idę do Maliczki. 11:36, więc mam nadzieję, że jest w domu, że nadal nigdzie nie wyszła i że będzie fajnie i że będzie ucieszona. Mam nadzieję, że to nie będzie przypał jakiś, że mnie znienawidzi. Dobra, nie żartuję oczywiście. Ej, trochę się stresuję. Są kwiatki, mam nawet kawałek ciasta, krówki. Mam nadzieję, że to się nie pogniotło w mojej torbie, ale myślę, że będzie dobrze. Także lecę. Cześć! <laughs> Wszystkiego najlepszego.
O, ale mi dzień zrobiłeś.
So sad. For real. Wrzucę na tej przebitkę, jak tutaj kiedyś ostatnio byłyśmy. To już było trochę czasu temu, to było chyba w wakacje, tak?
Wakacje, wakacje.
No. I to zupełnie inaczej wyglądało.
Gdzieś w Jezu. Biedne kaczki.
So sad.
Co się stało z nimi?
Nie mam pojęcia. One sobie tuptają.
Nie.
Ui.
Ciekawe, czy latem to się na pewno jakoś.
Ocenka urodzinowa jak na razie? Od 1 do 10?
10. Najlepsze urodziny. Dzięki, Marcie.
<laughs> Dzień dobry, kochani.
Dziękuję Ci.
Jak było wczoraj? To tak, udała się niespodzianka, Malika się totalnie mnie nie spodziewała. Zadzwoniłam do niej, jak już stałam pod jej klatką i mówię, siema, siema, złożyłam jej życzenia, 100 lat, 100 lat. I potem powiedziałam, żeby wyjrzała przez okno, a ona mówi, no jakby, ale o co ci chodzi? A ja mówię, no weź, no, jestem tu jak Romeo do swojej Julii i w ogóle się zaczęłam śmiać i mówi, ale o co ci chodzi, girl? A ja miałam takie, dobra, otwieraj mi drzwi. Ona co? I ja tak, wiecie, wpisuję już jej numer i dzwonię jakby do niej, do klatki i ona, what? Co? Marta? No i weszłam i przyszłam i jej, niespodzianka, więc fajnie, bardzo się cieszę. Długo siedziałam, w sensie dużo spędziłyśmy razem czasu, bo ja tam przyjechałam jakoś, nie wiem, o 11:30 chyba. Chwilę przed 12 na pewno byłam u niej, a wróciłam jakoś o 18:30 do domu. Ale fajnie go spędziłyśmy, bardzo się cieszę, że to zrobiłam też dla niej, bo po prostu myślę, że to było tak potrzebne. Urodziny się ma tylko raz w życiu. W sensie to jest coś takiego, że takie urodziny konkretne, Maliczka ma teraz 21 lat, 21 urodziny, kurczę no, tylko raz w życiu, nie oszukujmy się. Także tak, także myślę, że miło spędziłyśmy ten dzień, więc było fajnie. No i co? Dzisiaj mam egzamin z MSG, Międzynarodowe Stosunki Gospodarcze. Czy coś umiem? Nic a nic. Słuchajcie, ja jestem coraz w gorszej sytuacji, ponieważ ja w ogóle się już nie uczę, więc błagam, nie bierzcie ze mnie przykładu. Mam na przykład dobrą informację, bo zdałam z mikroekonomii, bo miałam w poniedziałek egzamin, już się dowiedziałam, że dostałam 4. 4! Także jestem mega z siebie dumna i mega się cieszę z tego. Także tak, na tą chwilę wszystko mam zaliczone. Bardzo się z tego cieszę. W sensie tak, no mówię, jeszcze nie wiem nic o tych ćwiczeniach z Minos, ale na pewno jakby to zdałam. Jakby myślę, że to na pewno nam zaliczy. Mam nadzieję przynajmniej, no bo kurczę, to by było chyba niemożliwe, żeby nam tego nie zaliczył. I na tą chwilę po prostu modlę się o dzisiaj, bo tak dzisiaj i ogólnie ten egzamin jest też dosyć... O właśnie, muszę wziąć w ogóle jakiś sobie długopis czy coś. Bo ja bez niczego pojadę. Coś mam tutaj? Dobra, mam piórnika, to zajebiście. No wiecie, chodzi o to, że ten egzamin będzie ABCD, tylko że problem jest taki, że mogą być jakby albo jedna odpowiedź poprawna, albo też dwie. Cholera wie. Także mnie to trochę denerwuje, bo tej wiedzy jest bardzo dużo, a wiecie, no jednak pytań na egzaminie możecie dostać dosyć jakby ograniczoną jednak ilość, no nie wiem, nie wiem do końca ile będzie w sumie pytań na egzaminie. Wiecie, to jest taka też sytuacja, mi się wydaje, nie wiem, mogę to trochę sobie porozkminiać tutaj, bo mam z jednej strony takie, wiecie, taką opinię na ten temat, że u nas na przykład wykłady nie są obowiązkowe, więc ja na nie nie chodziłam. One były online, więc z jednej strony trochę, wiecie, to jest coś takiego, że głupio w sumie, że nie chodzę, no bo przecież mogłabym sobie siedzieć w domu, nie tracę czasu na dojazd i jest spoko. Ale z drugiej strony, no jak widzieliście, ja sobie wolałam spędzać czas po prostu w inny sposób. Sobie grałam w Hogwarts Legacy, Pogłaskałam Klarcie, poleżałam w łóżku, popierniczałam się trochę. No wiadomo, że wolę w taki <laughs> sposób spędzić czas, ale też czasami po prostu te wykłady na przykład właśnie były o 15:15. No to kurczę, to jest, wiecie, już taki... To jest taka godzina, że nie wiem, u mnie brat mój wraca do domu, mój tata wracał do domu, już chcieliśmy sobie jeść obiad. No więc miałam takie, no nie będę siedziała na tych <laughs> wykładach. Tym bardziej, że po prostu ciężko jest, bardzo ciężko się skupić na takich wykładach. Ja na początku chyba trochę na nich siedziałam, na niektórych, właśnie w piątki, na tych wykładach online. No i co? No i potem na przykład po prostu siedziałam na telefonie, oglądam Instagrama i wiecie, tutaj niby na laptopie mam te Teams odpalone, ale z drugiej strony tak czy siak, jakby wiecie, jestem, ale mnie nie ma. W sensie to jest takie głupie, że nie słucham nic. No tutaj jest duża, myślę, kwestia po prostu prowadzenia wykładów. Miałam jedne wykłady na pierwszym semestrze na przykład, które z makroekonomii, które mega, mega uwielbiałam, bo po prostu wykładowca bardzo fajnie przedstawiał nam wszystko. Kwestia też tego była, że na przykład dawał nam pytania, które będą możliwe, że mogą być takie podobne pytania na egzaminie. No to wiecie, to już też jakoś zachęca na pewno człowieka, żeby chodzić na takie wykłady, ale też właśnie po prostu one były mega ciekawie prowadzone. Ja robiłam sobie notatki i mega po prostu lubiłam tego człowieka, który nam prowadził te zajęcia. No i też właśnie dzięki temu o wiele łatwiej było mi jakby się nauczyć na egzamin, nie? Po prostu sobie potem miałam wszystkie rozpisane te pytania, albo na przykład porobione zdjęcia, wszystko wiecie, w jedno miejsce macie, w jedno miejsce sobie to wrzucałam i wiedziałam, z czego mniej więcej się spodziewać na egzaminie. Tutaj, no mój błąd pewnie, że nie chodziłam w ogóle na <laughs> zajęcia, ale powiem Wam, że naprawdę no, to jest tak rozbudowany przedmiot, że no mega ciężko mi jest stwierdzić, co tam będzie. Jeśli chodzi o to, że miałam ćwiczenia z MSG, no to na przykład no na ćwiczenia musiałam chodzić, no i chodziłam, ale one też były prowadzone w nie do końca jakby fajny sposób dla mnie, po prostu nie, po prostu pani też jakby prowadziła jako tako, na dobrą sprawę prowadziła wykład i no po prostu też mi się to nie podobało, no bo wiecie, no jak mam po prostu jakąkolwiek wiedzę posiąść z tego przedmiotu, skoro tak nie wiem, no nie było to w ogóle nic wyciągane, nie? Takie to wszystko dziwne było. Na przykład właśnie z mikroekonomii. Na wykłady chodziłam, w sensie tam, bo były też online, no to tam wchodziłam czasami, ale też czasami nie chodziłam, jakby miałam, wiecie, nie siedziałam na nich. Tam akurat pani mówiła, że pobieram listę i jak ktoś chodzi i zawsze jest, to wpiszę może jakieś punkty. No to miałam takie, o okej, no w sumie by się przydało, może zawsze, wiecie, jakiś dodatkowy punkt. Ale no też potem nawet tego nie klikałam i miałam takie, dobra, ogarnę to <laughs> kiedyś. Więc no i co? No i zdałam i fajnie, no bo czułam się przygotowana na wykład, bo jak się uczyłam do niego, nawet właśnie wiecie, jak mieliśmy jakąś bazę czy coś, mniej więcej wiedziałam, jak mogą wyglądać pytania, no to na przykład już wiedziałam, jak nawet się do nich uczyć. W sensie było mi o wiele łatwiej, bo już przywoływałam swoją wiedzę, którą posiadłam już, bo na ćwiczeniach z mikroekonomii fajne te ćwiczenia były prowadzone, po prostu też zadania robione. Dobra, słuchajcie, ja będę spadać, bo ja zaraz się spóźnię na autobus, zaraz się spóźnię na egzamin, nie chcemy tego. Życzcie mi powodzenia, szczerze, szykuję się raczej na to, że tego nie zdam i raczej jestem przygotowana na to mentalnie już.
I podejrzewam, że nawet nie będę miała takiego szczęścia jak na korporacjach czy na rynku walutowym, bo po prostu nic się nie uczyłam. I zobaczymy. Może mi znajomi przekażą jakąś wiedzę, tak jak właśnie było na korporacjach, bo na korporacje też nic nie uczyłam, ale no jednak tutaj jest naprawdę ciężko i nawet jeśli mieliśmy jakąś bazę, czyli po prostu, wiecie, od zeszłych właśnie jakichś wcześniejszych lat egzaminy czy coś, to, no bo wiadomo, tak na wszystkich studiach jest, że po prostu są przecieki, wiadomo. I są jakby jakieś stare rzeczy, <laughs> których wykładowcy właśnie używają na egzaminy, no to jednak tutaj dostaliśmy tego aż za dużo. I to jednak jest aż za duży po prostu, za dużo tych informacji jest i mnie to samą po prostu już pokonało, że tego jest tyle. Słuchajcie, jestem ostatnio taka lost. W sensie tak, te studia są takie, nie, że nie wiem, że nie wiem. Cieszę się, że jest teraz ta sesja, bo trochę sobie właśnie znowu, wiecie, przypominam, że okej, girl, mogłaś się jednak ogarnąć, może mogłaś się uczyć regularnie. Myślę, że będę się bardziej starała <laughs> w kolejnym semestrze. Wiem, że tak zawsze mówię, ale może faktycznie będą bardziej ciekawie prowadzone te wykłady, przynajmniej mam taką nadzieję. I też mniej na pewno tych online będzie rzeczy, bo mam chyba 2 tylko online.
Czy ja będę na vlogu w końcu?
A nie, spędzasz ze mną czas? <laughs> Hello!
Hejka kochani, słuchajcie, myślę, że trochę to słychać, że jestem znowuż chora. I know, it's crazy. Najprawdopodobniej się jeszcze nie wyleczyłam po prostu z mojej poprzedniej choroby i myślałam, że się wyleczyłam, nadal miałam jakiś kaszel, ale było okej. Wychodziłam na zimne powietrze i znowuż jestem tu, gdzie jestem. Także tak dlatego słabo się jeszcze dzisiaj trochę czuję, bo wczoraj też właśnie się obudziłam, miałam taki katar, słuchajcie. Gardło mnie znowu bolało, tylko już chociaż nie tak jak ostatnio, że po prostu wypluwałam swoje płuca, bo dosłownie wtedy był taki ból tutaj na dole, a teraz mnie tylko bardziej gardło boli. Ale już nie jest tak źle dzisiaj. Ale tak, zrobiłam w końcu jakże piękną, dorosłą rzecz, czyli zapisałam się do lekarza. Słuchajcie, to jest, ja wiem, że to jest trochę brzmi głupio, ale tak, mam 19 lat i nadal nie byłam zapisana do lekarza jakiegokolwiek, no bo po skończeniu 19 chyba, w sensie 18 lat się skończy, jeszcze ten rok można chodzić do pediatry, czyli tam właśnie do takiego dziecięcego lekarza.
I potem już powinnam być zapisana do jakiegoś takiego, wiecie, jako osoba dorosła. Także tak, w końcu się zapisałam dzisiaj. Jestem z tego bardzo dumna. Faktycznie mnie takie rzeczy dosyć stresują, jeśli chodzi o takie załatwianie dorosłych rzeczy, nie wiem. Ale to jeszcze jest taka rzecz, którą muszę sobie przepracować w głowie, bo powiem Wam tak szczerze, że no się jakoś tak tym stresuję. Już na przykład, no wiadomo, kiedyś to w ogóle jak byłam młodsza, to w ogóle się stresowałam, jak chciałam zamówić sobie frytki w maku. A teraz mam takie coś, że w ogóle już się nie stresuję. Wiecie, kiedyś to się potrafiłam zakupami stresować i w ogóle. Teraz no w sumie też nie oszukujmy się, raczej idę do kasy samoobsługowej, ale tak, jakby było to trochę dla mnie stresujące i to też mi ciążyło już bardzo długo tak w myślach, że miałam takie okej, powinnam się zapisać do lekarza, powinnam się zapisać do lekarza. Wczoraj właśnie też taka sytuacja była, która mi też dała dosyć dużo do myślenia. Kolejny raz w moim życiu się coś takiego wydarzyło, że już miałam takie coś parę razy, więc mega mnie to nie zdziwiło, ale już długo takiej sytuacji nie miałam, czyli jadę sobie autobusem, już wracam sobie właśnie z egzaminu do domu, mam słuchawki, czytam sobie książkę i w ogóle stałam w autobusie, nie było miejsca, a ja już zaczęłam dosłownie czytać na przystanku książkę, no bo byłam tak wciągnięta, jestem dosyć wciągnięta w tego Wiedźmina. No i dosłownie na poziomie jakby od jednego przystanku do drugiego, słuchajcie, tak mi się zmienił cały mood, <laughs> całe moje samopoczucie się tak zmieniło, że ja czytam tą książkę i mówię, dobra, może sobie zaraz skończę to czytać i już sobie schowam, bo zaraz będę wysiadać. I tak wiecie, taka jestem taka, tak chcę to doczytać i tak dobra. I tak zaczęłam czuć takie coś w sercu, takie zapadnięcie się jakby, trochę tak mi ciepło się tutaj zrobiło i miałam takie okej, to chyba ten moment znowuż, że będzie mi po prostu słabo. Zaczęłam po prostu panikować. Także mówię, oh shit, dobra, doczytałam <laughs> tą jedną stronę, czy tam chyba rozdział do końca. Zamknęłam książkę, schowałam książkę do torby. Zawsze wyciągam od razu słuchawki, jak mam taką sytuację, bo po prostu muszę się jakby, wiecie, połączyć z otoczeniem. I mówię, o nie, po prostu nienawidzę tego uczucia, nie? Więc po prostu w sercu tutaj taka rośnie mi po prostu panika, mówię, nie, muszę wysiąść, muszę wysiąść. No i faktycznie zaczęło mi tak, wiecie, robić się taka, tak jakby przez mgłę słyszałam, i tak mega cicho wszystko słyszałam. No i zaczęło mi się robić ciemno przed oczami. No ale na szczęście już wtedy byłam na przystanku i to tam był trochę tam, jeszcze jeden powinno przystanek pojechać, no to mówię, dobra, to się przejdę, ale muszę wysiąść na pewno. Jak zaczęłam się ruszać, po prostu chciałam się tylko do tych drzwi tam, wiecie, podejść, no to miałam tak właśnie ciemno przed oczami i musiałam się złapać i czułam po prostu taki niewład w moim organizmie, taki niewład po prostu nad swoim ciałem. No w każdym razie wysiadłam, no wtedy mi się już zaczęło faktycznie robić ciemno, ale wysiadłam, poczułam to zimne powietrze takie chłodne. Mówię, okej, girl, no spokojnie, poddychaj sobie, oparłam się dosłownie o jakieś barierki i mówię, dobra, będzie dobrze, będzie dobrze, nie panikuj, już jesteś, wiesz, na zewnątrz. Ogólnie rzecz biorąc się zastanawiam właśnie, z czego to wynika, bo pierwsze to, że mam właśnie taki stan jakby prawie bym zemdlała, że czułam, że po prostu zaraz mogę polecieć, nie? Więc zastanawiam się, czy to mnie właśnie bardziej stresuje, że boję się tego momentu, kiedy w końcu kiedyś polecę i zemdleję i właśnie boję się czegoś takiego, że boję się takiej sytuacji, I dlatego wtedy mi rośnie taka panika, bo po prostu czuję, że mój organizm sobie słabnie. Czy o co chodzi? Nie wiem do końca. Jeszcze tego nie rozkminiłam. No, w każdym razie tak, miałam parę takich sytuacji, więc to dla mnie nie jest nic nowego. Nie wiem, mi się wydaje, że to zaczęło mi się dziać jakoś od 2022 roku i właśnie wtedy sobie zrobiłam jakieś badania, właśnie wiecie, morfologię i w ogóle. No to faktycznie wtedy mi wyszło, że mam niski poziom żelaza we krwi. Więc nie wiem, czy mam iść dalej tym tropem, bo już długo nie miałam badań. Już w sumie pewnie jakieś z 1,5 roku. No dobra, może nie. Rok i parę miesięcy. No także zapisałam się do tego lekarza, bo jestem przeziębiona, ale też właśnie z tej sytuacji to wszystko wyniknęło, że stwierdziłam, że wtedy też chcę się od razu, wiecie, zarejestrować, żeby mogła sobie zrobić morfologię. No bo ja tak nie mogę żyć, bo po prostu, wiecie, czuję, że z jednej strony chcę dbać o siebie i na przykład właśnie wtedy wyszłam poskakać na skakance, bo stwierdziłam, że okej, girl, robisz ten workout i to będzie moja jakaś zajawka, bo bardzo to lubię akurat robić. Ale wiecie, nie wiem, czy przez tą chłodną pogodę faktycznie i to zimne powietrze znowuż mi weszło to. Ale z drugiej strony już się czułam okej i moim zdaniem nie powinnam jakby już się robić chora, jakby nie powinno być aż tak źle ze mną. Z tym omdleniem prawie, no takie to było też dziwne, bo wiecie, rozumiem, gdybym była mega zmęczona, nic bym nie jadła przez cały dzień, ale ja zawsze jem śniadanie, a to była dosłownie 12, nawet nie, gdzie śniadanie jadłam o jakiejś, wiecie, 9, więc jakby to nie jest możliwe, żeby mi się słabo zrobiło, bo nie jadłam, bo nie miałam, wiecie, wodę też zawsze piję po prostu. Jakby to jest coś takiego, że ja staram się o siebie dbać i zawsze jakby dbam o siebie, że no nie powinno mieć takich sytuacji, a nagle coś takiego się dzieje, mam takie what. No trochę to zaczęłam ostatnio olewać faktycznie, w sensie miałam już właśnie parę takich sytuacji. Raz miałam tak, że prawie dosłownie bym wyleciała z pociągu, jak wysiadałam, że dosłownie już miałam cały odcięty wzrok i nic nie widziałam. Very, very not funny i nieodpowiedzialne. Także tak, to jest taki, wiecie, to jest takie przestroga dla Was może. <laughs> Pamiętajcie, żeby się badać, pamiętajcie, żeby zwracać uwagę na symptomy, które się dzieją w Waszym organizmie, bo jest to bardzo ważne. Chcę sobie ogarnąć tutaj trochę pokój, bo czuję, że właśnie też przez to mam takie dziwne ze sobą poczucie i potem się będę musiała uczyć do egzaminu, który mam jutro. No właśnie, i mówiąc o egzaminach, jeszcze tak szybko, bo już mówię 10 minut gadam i <laughs> po prostu hit. To jeśli chodzi o egzaminy, to tak, to na razie zdałam MSG. Słuchajcie, wczoraj po prostu byłam w dosyć wielkim, wielkim i to bardzo wielkim szoku. Zdałam MSG. MSG pisałam w czwartek, więc powiem Wam tak, ta sesja is crazy. Wczoraj miałam egzamin, nie wiem, czy go zdałam, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Bałabym się, gdybym go nie zdała, byłoby mi bardzo smutno. Bo właśnie tam były ujemne punkty, ale tam miałam też jakieś dodatkowe punkty za to, że się odzywałam na jakichś zajęciach. Więc mam nadzieję, że to jest zaliczone. Mam po prostu taką nadzieję. No i co? I właśnie jutro jeszcze tylko ten ustny. No i właśnie to jest najgorsze, że jestem trochę przeziębiona. Ale wiecie, z drugiej strony ja nie chcę robić jakiejś akcji, że usprawiedliwienie, zwolnienie od lekarza czy coś, no bo to jest dla mnie bez sensu. W sensie z jednej strony nie czuję się w ogóle przygotowana na ten egzamin. Wszystkie były ABCD, a tutaj jednak mam mieć jakąś wiedzę, a tak to się uczyłam po prostu szybciutko jakiś wiecie, jakiejś bazy czy coś i no. Także dobra, słuchajcie, ja nie wiem. Muszę jakoś ogarnąć swoje życie. To jest to. I właśnie o to chodzi, że w ostatnim vlogu, wczoraj dodałam vloga, bo właśnie wczoraj był poniedziałek, więc w poniedziałki są vlogi. Jeśli się wyrabiam oczywiście, bo teraz będę się starała wyrabiać. No tak, że właśnie wczoraj dodałam vloga, który się nazywał Ambitne plany kontra życie, bo przez połowę vloga gadałam o tym, że ale super, mam plany na to, na to, na to i na to. Kolejna połowa vloga to było to, że no słuchajcie, ogólnie to byłam chora, <laughs> miałam gorączkę, <laughs> mam cały czas kaszel, <laughs> chujowo się czuję. Ale powiem wam, że już naprawdę było spoko, przecież ja już nie byłam chora. Męczy mnie to po prostu, słuchajcie, męczy mnie to. Idę działać. Idę działać. Ogarniemy trochę mój pokój.
Tysięcy lat, to.